Zajebiście. Fajna muzyczka taka leci. Przecież ja grałem w Downgate, to już dawno. Fajna muzyczka leci, my sobie lecimy, kurna. Zajebiście, fajnie. Bardzo fajne. <gasps> O kurwa.
Podobne zdarzenia analizowałem już setki razy.
Na drogę wjeżdża ciężarówka. Kierowcy zaczynają hamować, ale dopiero po ponad sekundzie. Tyle wynosi czas reakcji.
To nie był przypadek, bo kierowca jechał o dziesięć kilometrów na godzinę za szybko.
Nigdy nie wiadomo, co się wydarzy na drodze. Dziesięć mniej. Zwolnij.
Ja pierdolę, tutaj Arctic Monkeys leci. No ja jebie, ta gra jest zajebista. Ale kurwa, tir mi wyskoczył, widzieliście? Ja jebie. Co to było? To jest im za darmo? Kurde, muszę zobaczyć powtórkę tego na live'ie. Jebany. Kurwa, ale zgon przecież. No, ale przynajmniej umarłem przy Arctic Monkeys. Kurwa. Nie, zresztą ja nie wiem, gdzie on skręcał. On wjechał na mój pas i gdzieś w prawo jechał w ogóle. On miał stopa.